W moim życiu się nic nie zmieniło. Z kim jestem na ty, jestem dalej na ty. Z kim rozmawiam na Skype'ie dwadzieścia minut o hokeju, o piłce, o żużlu, to dalej będę rozmawiał, dalej będę robił te same rzeczy w moim życiu. E, nigdy mnie nie zabraknie na posterunku, jeżeli będę musiał być. Natomiast czy swój wolny czas będę wykorzystywał do tego, żeby być w Bydgoszczy, w Łodzi, w Warszawie, w Rzymie, w Londynie, czy gdziekolwiek, to wydaje mi się, jest to moja prywatna sprawa. Zdaję sobie, zdaję sobie jeszcze jedną sprawę, że wiedziałem, że byłem kandydatem mediów, czyli byłem kandydatem nie mediów, byłem kandydatem, ka-, faworytem Polaków, kibiców, ludzi i dla mnie to jest, dla mnie to jest ciężar, bo ja nie chciałbym za cztery lata odchodzić w innym klimacie, tylko tak jak powiedziałem podczas mojego występu, piłkę tworzymy razem. Nie jest to łatwe słowo, ale chciałbym, żebyście chociaż troszeczkę o tym, o tym pamiętali, że czasami niekoniecznie P Z P N, niekoniecznie prezes musi być winny, bo sędzia gwizdnął rzut karny, niekoniecznie prezes musi być winny, bo gdzieś jakiś chuligan gdzieś coś zrobił w jakimś pociągu. Oceniaj, oceniajcie nas za to, co zrobimy i za to, co zrobimy z nowym zarządem. To by było tyle. Jeżeli są jakieś dwa, trzy pytania, to, to bardzo, bardzo chętnie.
Zaproponuje pan współudział w zarządzie na przykład Romanowi Koseckiemu, wspólna praca?
Ja się, ja się z nikim do tej pory nie dogadywałem, z nikim nie rozmawiałem. Muszę panu powiedzieć, że próbowałem jako starszy kolega, próbowałem jako starszy kolega z Romkiem Koseckim dwa razy mu zaproponować, żeby się z nim e, spotkać, ale do spotkania nie doszło. Natomiast za chwilę usłyszycie moje, moje kandydatury, ale mówię, chciałbym to ustalić z grupą ludzi, która mam nadzieję wejdzie do, do zarządu Polskiego Związku Piłki Nożnej.
Kolejny wielki piłkarz został prezesem P Z P N u. Zagwarantuje nam pan, że będzie lepszym prezesem niż poprzednik?
Ja nie chciałbym oceniać Grzegorza Laty, bo pewien etap w życiu się, pewien etap w życiu się, e, się skończył. Będę starał robić się wszystko, żebyście byli, że tak powiem, za, niezadowoleni, ale żebyście, żebyście mieli o nowym związku mocne i dobre, dobre zdanie.
Pierwszy, najważniejszy punkt pana kandydatury, pier-, pierwszy ruch jaki będzie, coś w kierunku zmiany wizerunku związku.
To znaczy nie, nie można nic zrobić jednym ruchem. Jeden ruch można było zrobić pod publiczkę dla kibiców, prawda, że od jutra jak ktoś krzyknie na stadionie, co trzeba robić z P Z P N, to już nie będzie karą, bo skoro krzyczą, to jest problem, prawda? Trzeba problem rozwiązać, a nie karać. Ale nie o to, nie o to chodzi. Ja, wydaje mi się, w poniedziałek, wtorek, środę będę chciał się przyjrzeć wszystkim dokumentom, gdzie będę chciał wiedzieć, jaka jest sytuacja w ogóle w Polskim Związku Piłki Nożnej, bo ja na dzisiejszy Nie wiem, chciałbym zobaczyć, ile jest ludzi, ilu pracuje, ile zarabiają, jakie są e, zadania, jaki jest stan finansowy konta Polskiego Związku Piłki Nożnej, no bo, no bo wiadomo, dobra firma musi być dobrze zarządzana. Później są święta, gdzie odpoczniemy i od poniedziałku w następnym tygodniu bierzemy się do roboty. Ja mam swoje firmy, ja mam swoje biznesy, ja jestem w radach nadzorczych moich firm, będę dalej wszystko, wszystko robił, bo ja na wszystko mam czas. Dobrze zorganizowany człowiek ma czas na, na wszystko. Ja nie chcę być prezesem Polskiego Związku Piłki Nożnej, który siedzi od siódmej rano do szesnastej w biurze. Ja chciałem pojechać na mecze, zobaczyć, rozmawiać z ludźmi, polepszać z, wespół z innymi, bo Boniek sam, Boniek sam to nie jest prezesem Polskiego. Na czele Polskiego Związku, e, Polskiego Związku Piłki Nożnej stoi grupa ludzi.
Czy, czy, czy ten dzisiejszy sukces, to, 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 to uczucie, tą euforię można porównać z jakimś przeżyciem z pana kariery piłkarskiej? Nie wiem, gol dla Juventusu, wywalczenie karnego w finale Pucharu Europy.
Co innego być piłkarzem, strzelać bramki, bo piłka, gra daje, daje bezinteresowność, szczęście, człowiek nie myśli. Natomiast tutaj ten wybór to zmusza mnie do, do myślenia, muszę, muszę się spotkać, żeby e, ustalić, kto jest, kto ma być u mnie wiceprezesem. To jest zupełnie inna, inna, inny stopień odpowiedzialności.
Ale satysfakcja jest, zwłaszcza po tych nieudanych wyborach w poprzednim, podczas poprzedniego zjazdu.
Nie wiem, czy to były nieudane wybory, po prostu były takie, a nie inne. No, nie, nie zawsze wszystkie wybory trzeba wygrywać. Ja powiedziałem cztery lata temu, że, że cieszę się, że w demokracji zawsze musi być jeden, dwóch czy trzech kandydatów. Może tym razem było za dużo, ale to jest rzecz absolutnie normalna. No, w życiu nie tylko można wygrywać, w życiu niektóre wybory można przegrać i się nic nie stało. Ja nie wydaje mi się, że był załamany cztery lata temu. Tak samo jak dzisiaj muszę powiedzieć, jestem szczęśliwy, ale zdaję sobie sprawę z obowiązków, które będą ciążyły na mnie i na moich współpracownikach.